Jak to mi wpada.
Chwila. Macie kurka bo na minutę. Jeśli będzie mi tu syf za minutę, jeden i drugi, wypad.
Dobra.
Bo psujecie kurwa moje streamy.
Dobrze.
Jak cicho się
Ty się nie tłumacz.
Dobrze, ja już psuję. Zdrowia mi zepsuł, wszystkiego.
No.
Nie po to tyle lat tworzyłam, żeby kurde mi ktoś psuł.
Historię. Historię.
Ja se tak robi wypad. Czy to w ogóle już przejdzie? Prosiłam o pomoc, żeby mi pomógł. Cały dzień, noc, wszystko górą i dołem robiłam. Miałam zawroty, nic mi nie pomógł. To poszedł i się nachlał.
Hm.
Dlatego już, kochani, powiem wam jedno. Naprawdę, poniedziałek już wyjazd robi. Dobitny. Dość kurde, ja nie mam zamiaru ciągle w szpitalu być. Już koniec mi kurde zdrowia. Mówiłam, posprzątaj, pomyj mi okna. Nic. W tyłku ma.
Karolek, wodę szykuj i myjesz okienko ładnie. A ja ci zaraz zadanie znajdę, Mariusz.
Dobra.
Takie odpowiednie dla ciebie.
No.
Będziesz łyżeczki liczył w kuchni.
Dobra.
Weź, Karol, umyjesz gości okno.
No.
Dobrze, to okno mogę umyć, no.
Jeszcze Tetris.
Bierz biedronę.